Siemaneczko, witajcie bardzo serdecznie na moim kanale. Tu areeczeek i witam was, kochani, w takim, można byłoby to w sumie nazwać unboxingu, słuchajcie, bo dzisiaj, zresztą na wasze zapytanie, znaczy na moje zapytanie do was, czy chcielibyście, żeby wam pokazał na filmie, zrobił taki unboxing, słuchajcie, pewnej rzeczy, którą sobie zakupiłem ze względu na nasze pogody, które były przez jakiś czas. Na szczęście teraz już się trochę unormowało, ale nie ukrywam, że no jak jest już te 25 stopni na dworze, to tu je paruwa, tu je gorąco, tu się nie da żyć. Już. <laughs> I w związku z tym, słuchajcie, obiecałem sobie, że w końcu kupię sobie wiatraczek. Jeszcze człowiek, bo to był mój nowy kolega. <laughs> Poważnie. Znaczy, tu jest no, może być dziołszka, no może być dziołszka, to będzie moja nowa dziołszka, słuchajcie. Poznajcie moją nową dziołszkę. <laughs> Słuchajcie, tak, kupiłem sobie nowy wiatrak. Długo się zastanawiałem i to już się zastanawiałem nad nim chyba już w sumie rok. Słuchajcie, ze względu na to, że bardzo nie chciałem takiego typowego wiatraka. Nie chciałem wiatraka, który się, wiecie, kręci, kręci, wiecie, kółeczko się kręci. A tylko chciałem taki wiatrak taki inny, designerski, ładnie wyglądający, ale też zarazem praktyczny. I słuchajcie, znalazłem coś takiego na Allegro. Czyli na Allegro, słuchajcie, ze względu na moc w sumie go wybrałem, bo tak jak sobie patrzyłam na różne wiatraki, tam moc była 45, no 50 to chyba był maks. No i tak szukałem i tak znalazłem coś takiego. Słuchajcie, z poziomem silnika, czyli moc silnika jest 70 W, volt, coś takiego. I słuchajcie, stwierdziłem, to będzie dobry wiatrak, będzie mocny, szybki, no będzie zaczepisty. I stwierdziłem, że ja go muszę, słuchajcie, mieć. Więc jak coś, to podlinkuję wam linka do aukcji na Allegro. Ale może jak znajdę stronę powermat, to może też wam podlinkuję linka do tego, żeby bezpośrednio od nich kupić. Nie wydałem 200, nie wydałem więcej niż chyba 200 zł, no było, no bo nawet nie wiem, 180 zł. Coś takiego. Ja byłem przekonany, że chcę znaleźć maksymalnie do 200 zł, wiecie, no nie chcę przepłacać, nie? Też się pewnie dziwicie, Arek? W końcu kupiłeś coś nowego, nieużywanego. To prawda, to prawda, macie mnie. W końcu kupiłem coś nowego, bo stwierdziłem, no kurde, muszę kupić wiatrak, no nie ma bata. Ja potrzebuję wiatrak, żeby on na mnie wiał, na mnie chuchał, dmuchał, żeby u mnie w pokoju nie było 29 stopni i duszno, że się może człowiek dusić. Tylko musi być chłodno, przyjemnie, mózg musi pracować, bo powiem wam szczerze, że jak u mnie w mieszkaniu gorąco, mi się nic nie chce. Po prostu nic mi się nie chce. Jestem totalnie, czuję się zmęczony, Po prostu no, nie. No ja po prostu muszę mieć chłodno, przyjemnie. No chyba każdy tak musi mieć. Zresztą ja u siebie w tam firmie, gdzie pracuję, no to też mam chłodno, wieje. Więc na tym mi też zależy, żeby u mnie w mieszkaniu, a tym bardziej w pokoju, gdzie bądź to bądź pracuję na komputerze, potrzebuję coś takiego z powerem, coś takiego masnego, słuchajcie. Przeczytam wam może, zanim sobie odpakujemy właśnie parametry. Zresztą mogę wam je pokazać tak o. Tylko no właśnie, no. Słuchajcie, nie ma słoneczka za oknem, jest bardziej pochmurno i ciężko było mi to jakokolwiek ustawić tą kamerę, żeby wiecie, to tak szpoczko wyglądało. Ale zasilanie mamy 220 do 240 V, moc silnika 70 W, poziom hałasu mniej niż 64 dB, tryby nadmuchu normalny, naturalny i tryb snu. I tryb snu mnie zaintrygował, słuchajcie, ze względu na to, że jak ja idę spanko, no to fajnie by było, jakby coś tam na mnie chłodnego wiało. Regulacja nadmuchu w trybie normalnym są aż 3 stopnie, jest i pilot. Tryb ruchu oscylacyjnego to jest 70 stopni, wyłącznik czasowy od 0,5 do 73,5 godziny? Ocie pioroszek kochany, bardzo długo. Ten taki wyłącznik, że możemy ustawić, że on załóżmy za 3 godziny się sam wyłączy. Nice. No to już tam mało istotne, słuchajcie, resztę inne parametry. To co? <laughs> Otwieramy moją nową koleżankę. <laughs> Dobra, słuchajcie, otwieramy, zobaczymy, co to nam za cudo nam wysłali. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze się sprawować. Słuchajcie, tak sobie pomyślałam przed nagrywaniem tego odcinka, że nagram właśnie dla was ten unboxing, który właśnie oglądacie, ale myślę sobie, że tak na przykład pod koniec wakacji, załóżmy tak, dajcie mi miesiąc, żeby przed zakończeniem wakacji albo właśnie pod koniec wakacji, o ile nie zapomnę, napiszę wam w komentarzu pod tym filmem właśnie, jak on się sprawował. Tak jakbym chcę wam pokazać moją taką szczerą opinię po dłuższym czasie użytkowania, żeby w razie czego komuś polecić, bo ja chyba próbowałam oglądać na internecie, słuchajcie, te wszystkie wiatraki kolumnowe, ale jakoś tak, nie wiem, ciężko było cokolwiek znaleźć. Okej, u góry mamy pianeczkę. Pianeczka. O kurna, ale on jest zapakowany pięknie. O, pilocik. Chyba widzę pilocik. Uuu. Ale pachnie taką świeżością. Stój. Ale on jest duży. No wam powiem. Robi wrażenie. <laughs> I elegancki on jest, taki dostojny, taki...
No, wam powiem, plastyś. No wiadomo, plastyś jak plastyś, ale nie wygląda wcale tak źle. Oj, ja widzę tu kółeczko, które się nawet kręci. Nice. Powiem wam szczerze, że ja w sumie... Zacznijmy od tego, że ja długo szukam jakiegoś wiatraka kolumnowego. Ale dlaczego? Słuchajcie, bo ja chciałam takiego LED. Ja chciałam, żeby mnie tu ładnie tu w środku było napisane, ile stopni, wiecie. Nowocześnie, nowocześnie. Technologia idzie do przodu. Ja też bym chciał, żeby to wszystko było nowoczesne i ładnie się prezentowało. Ale. Nawet jak był z napisem LED i fakt faktem, wiecie, był z napisem LED, ale jego moc była słaba, słuchajcie. Tam było 40 wat i tak dalej. Ja mówię, kurde, no nie. No szukam coś jeszcze mocniejszego. Okej, mam podstawkę jedną. Palcie licho z tym napisem. Ale ładny jest. Ej, ładnie on wygląda. Czekajcie, zakryję się. O. Ładnie, tu mamy różne informacje, co jak ustawione. Tu mamy opcję do włączenia, trymer, oscylacja, moc, power. No słuchajcie, wygląda on no taki... Może jest to plastiś i czuć, że to jest taki tani plastiś, ale taki przyjemny ten plastiś, słuchajcie. <laughs> Okej, mamy dwie podstawy rozdzielone. Widziałam na Olixie, znaczy nie Olixie, tylko na Allegro, że ludzie pisali, że przyjeżdżał do nich uszkodzony. No ja widzę, że ja z tym problemu najzwyczajniej w świecie nie mam, bo u mnie jest wszystko w porządku. Uuu. Mamy to! Kurna! Wiecie co, bo tam on tak jakby nie nachodził jedno na drugie, tylko trzeba było tak, jedno tu, trochę tak od góry, do dołu. No ale dobra, rozumiem, że dzięki temu ma być bardziej stabilniejsze. W sumie ma to sens. I co teraz? Czekajcie, zobaczymy, bo to była taka śrubeczka, którą trzeba było odkręcić. Słuchajcie, i co? Teraz poczekajcie, muszę pomyśleć. Teraz jak to włożę tak? Teraz to dobrze jakby to od tego, z tej strony docisło chyba. Próbujemy? Testujemy? W końcu jakoś to będzie działać. Ale powiem wam, że długo, długo czekałem w sumie, aż to wszystko odpakuję. Bo trochę ten wiatraczek już u mnie leży. O! Aha, to ma jakieś dziurki, dobra. Ej, to takie wszystko intuicyjne w sumie. Ten... Jeżeli chodzi o złożenie tego wiatraka, bardzo na taką intuicję trzeba, nie? Jakby tu, w sumie jest tu. O, instrukcja obsługi. Ale myślę, że instrukcja składania to tu nie ma. To są jakieś śrubki jeszcze. O Jezu. Nie, ja nie wiedziałam, że to takie skomplikowane <laughs> będzie w ogóle. Oj, odwrotnie włożyłem. Masz ci los. Tak, tak.
O, widzicie? Easy. Dobra. O. Teraz co? Tu są jakieś śrubki, tu mamy pilocika. Dali taką instrukcję. Ej, no ładnie on wygląda. Podoba mi się. No tak. Nie zadbali za tą instrukcją trochę. Co wy mówicie, mam jeszcze kartę gwarancyjną? Jeszcze gwarancję mam. Ja cię kręcę, Andrzej. Ale jaja. Dobra, dobra. Co my tu mamy? Przecież nie podłączony. No dobra, ale do czego te śrubki? O, jaki malutki ten pilocik, taki tyci tyci. O ja, taki malutki, ale fajny, skromniutki, malutki. Nie będzie aż tak się rzucał w oczy. O, easy. A to? Zobaczcie, jeszcze dostaliśmy takie... Jak ja mam to pokazać? O. Czekajcie, o. Zaraz ogarniemy sytuację, gdzie to powinno być. Tak. To jest do podstawy, słuchajcie, żeby on nie jeździł na plastiku, żeby nie zaserować pan. Bardzo dobry. Daję lajka. Robi wrażenie, słuchajcie. I to oczywiście nie jest żaden film sponsorowany. No mógłby się tak, słuchajcie, pewne zastrzeżenie już mam, bo mógłby się tak nie ruszać tutaj. Mogło być bardziej stabilniejsze. No ale dobra. I co? Będzie chuchać. Będzie dmuchać, słuchajcie. No easy. Nice. Ładny. <laughs> Ładną mam koleżankę, prawda? <laughs> Słuchajcie, no wam powiem, że wiatrak się prezentuje bardzo dobrze, no. To co, spróbujemy chociaż jak on chucha, a po jakimś czasie dam wam po prostu znać, jak to wszystko działa, jak to bangla. Słuchajcie, mam już pewne spostrzeżenia, czemu ta górna, bo ja mówiłem, że to tak się rusza i to w sumie mogło być bardziej stabilne, nie tutaj. Znowu coś rzuciłem. To, ale to jest nie może być stabilne, bo to się rusza na boki trochę. Dlatego ja myślałam, że to będzie tak, słuchajcie, stało w miejscu, ale nie. Zapowiada się dobry sprzęt. Okej, tu jest na fulla. I słuchajcie, tu można różne, ale jak przyjemnie. O Jezu. Ja bym mógł tak siedzieć. To był dobry zakup. Słuchajcie, to był dobry zakup. Miejmy nadzieję, że... Ale on nawet nie hałasuje tak głośno.
Nice! Podobać mi się to. To ktoś teraz na dworze hałasuje. O. Dobra, tu jest tryb spania. Jest taki cichutki, potem znowu głośny. Ej, zarąbiste to jest. No. O, on się rusza! Na wszystkie... Co? Nie. Brawo. Podobać mi się to. Co wy gadacie? On się rusza w Ja myślałem, że on tylko będzie stał w miejscu i tyle, nie? Nie spodziewałem się, że będzie jeszcze się kręcił i... No. Wow. Jestem mega zaskoczony. Mega zaskoczony. I słuchajcie. Robi wrażenie! Powiem wam, że jestem mega zadowolony. Włączymy sobie na taki delikatny. Aha, dobra, czyli jakaś jest oscylacja, to muszę ustawić faktycznie tak, żeby on wiał w jedną stronę. Ale on nie jest wcale taki głośny, on jest naprawdę przyjemny. No, powiem wam, jestem bardzo mile zaskoczony, wow. Więc na ten moment mogę wam serdecznie go polecić, bo naprawdę jak teraz żeśmy podłączyli, przetestowali, naprawdę robi wrażenie. Zobaczyłem po dłuższym czasie użytkowania, ale myślę, że to naprawdę był dobry zakup i czuć ten chłód, jak on wieje, więc no, to jest duża łapka w górę. Słuchajcie, zastanawiałam się jeszcze, jakie są tryby jakby pracy tego wiatraka. I słuchajcie, są trzy tryby pracy. Jest tryb normalny, że pracuje cały czas z tą samą prędkością. Jest drugi tryb naturalny, czyli jakby to jest naturalny powiew wiatru. Jest takie uczucie powiewu wiatru. No i trzecie, słuchajcie, jest tryb snu, nad czym się mega cieszę. I słuchajcie, jeżeli ustawimy najniższy powiew wiatru, no to on cały czas pracuje z tą samą prędkością. A jeżeli ustawimy średni lub wysoki, to on jest wysoki, potem zmniejsza się do niskiego i potem z powrotem jest wysoki. Więc całkiem, całkiem spoko, słuchajcie. Nice, podoba mi się to.
Słuchajcie, jestem mile zaskoczony. Mam nadzieję, że ten unboxing wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie symboliczną łapkę w górę. Słuchajcie, ja jestem mega, mega, mega zajarany i mega zadowolony z tego zakupu. I mam nadzieję, że jak po miesiącu napiszę wam w komentarzu moją opinię, to naprawdę będzie zadowalająca i no, powiem wam szczerze, na ten moment z czystego serca polecam. Naprawdę czuć, jak to chłodno wieje. Wow! Ja jestem z siebie dumny, <laughs> że kupiłem taki wiatrak, więc naprawdę nie żałuję wydanych 200 zł. A jeśli on będzie tak działać, jak faktycznie teraz działa i tak będzie działać zawsze, polecam. Polecam z czystego serca. To co? Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to super. Łapka w górę, miły komentarz. Trzymajcie się. Do zobaczyska. Odmeldowuję się. Cześć. Pa, pa.